Siema widzowie, to jest ten film, który wam obiecałem. Na dziesięć subskrypcji. Dokładnie w piątym filmie na moim kanale. Na końcu wam to powiedziałem. No i co? To, to jest dzisiaj. A specjalnym, a gościem specjalnym na moim filmie jest mój tata.
Siema widzowie.
Dobra, i w tym filmie będziemy się ścigać w układaniu kostki, bo e, mój tata też potrafi układać kostkę e, Rubika, no ale mm, ja już mojego tatę trochę, prześ, e, trochę prześcignąłem. No i dobra, mam tu dwie kostki. Dobra.
No to co, ja biorę jedną, ty bierzesz drugą i się ścigamy, tak?
No dobra. Dobra.
Gana, ty chcesz czy ja?
Mm, nie, ty bierz gana.
Dobra, nie ma sprawy.
Dobra.
<clears throat> To co, na trzy cztery czy, czy po prostu układamy, tak?
Nie, jak się rozejrzymy ob oboje.
Dobra.
Trzy. Czekaj, albo nie na trzy, cztery. Rozejrzałeś się?
Rozejrzałem, powiedzmy.
Nie, trzy, dwa, jeden, go. A może zrobimy e, więcej, so, e, więcej e, solwów niż tylko, niż tylko po jednym jakby.
Nie wiem, czy mi się uda. Nie, nie chciałoby się, nie chciałoby się twoim widzom tyle czekać na, na moje ułożenia, mi się wydaje.
No,
No nie jestem takim specjalistą jak ty.
ja też trochę tak e, się e, nie śpieszę.
A ja się bardzo śpieszę i...
Ojejku. Nie, krawędzi nie mam, ty zaraz ułożysz.
No, jeszcze daleko.
Naprawdę?
Jeszcze bardzo daleko mam.
No widzę. O, o, o.
Hmm.
Ja... Chwila, bo to... Ja już ułożyłem.
Dobra.
Cała jest ułożona.
To teraz wszystko ja na mojej głowie, tak? Hmm.
Muszę ci powiedzieć, że z dobre trzy miesiące nie układałem kostki.
Mm.
Dobrze.
Ale wiesz, że ja, ja i tak wy, ja i tak i tak wygrałem, więc możesz dać mi ułożyć po prostu.
Nie wiem, ale... Nie, no ja muszę...
Do, dobra. Mm, mm, żeby moi widzowie wie, wiedzieli, że, że ty umiesz, żeby, żeby, żeby uwierzyli.
Czekaj. Że, je, że, że, że ja też ułożę. Dobra.
Bo ty też umiesz.
Dobra, słuchajcie, chwilę to trwało. Ale, ale, ale my, my, myślę, że mi się uda.
Ale zaraz będzie, ja widzę te, ja widzę te algorytmy, Ju, już na etapie żółtej ścianki jesteś, a na żółtej ściance ty już układasz całą. No i jest.
Jest, u, udało się.
Jest ułożona.
Piona, syn. <laughs>
<laughs> A może, może, może jeszcze?
Nie, ja już nie dam rady drugi raz ułożyć. To już było za dużo, ale bardzo ci dziękuję.
A może... Ja też
Okazało się ponownie, że jesteś lepszy.
Ja też ci dziękuję.
Słuchajcie, po miesiącu układania yy, Kuba właściwie mnie wyprzedził. No, jak widać nie, nie było wielkiego wyzwania, ale mu się udało.
Widzowie, coś tam, coś tam w tle może słychać, no bo ktoś tam do mnie na Messengera dzwoni. <laughs>
To ja bardzo dziękuję w takim razie.
Ja też ci, ja też ci dziękuję, dziękuję ci, że, że wystąpiłeś na filmie.
Poda- podobało mi się niezmiernie.
Myślę, że fa- myślę, że fajnie nam poszło.
Też tak myślę. Piona jeszcze raz. Pa widzowie.
Siema!